I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you're so salty? I'll still take a bite.
Okay, you can take my
Dzisiaj przedstawię Ci swój sprzęt do fotografii lotniczej. Pokażę Ci swojego drona oraz poszczególne elementy swojego plecaka fotograficznego. Dlatego już teraz zapraszam Cię do dalszej części. Ok, no to zaczynamy. Przede wszystkim musimy zacząć od plecaka. Plecak. Wydawać by się mogło, a po co mi plecak? Przecież dostaję z dronem jakieś opakowanie, jakiś taki futerał podstawowy i już mogę w ogóle go wziąć na wycieczkę. Nie róbcie tak. Powiem Wam, że plecak to jest najważniejsza rzecz. Przede wszystkim dlatego, bo zainwestowałeś już w drona. I to jedynie plecak uchroni Ciebie przed kolejnymi kosztami. Przecież nikt nie chce, żeby jakieś śmigiełko się urwało, a to są drobne rzeczy, które mogą w każdym momencie być uszkodzone. Jakie ma za zadanie mieć plecak? Ma przede wszystkim chronić od jakichś drobnych upadków. No przecież nie zrzucisz go z 10. piętra i będziesz oczekiwał, że on się nie rozwalił. Nie, nie, nie. Ale tam z 2-3 metrów, może nie, no z 3 metrów to przesada, ale z 1,5 metra, żeby zleciał na ziemię, ten plecak zleciał, nic się w środku nie stało. I to nie jeden raz. Druga rzecz, fajnie jakby był wodoodporny. Te plecaki, ta torba plecak, który tutaj mam, PGYTECH, zakupiłem, link będzie poniżej, jest wodoodporny. No i powiem Wam, że lekką mrzawkę wytrzymał, w środku nie było wilgoci. No i tak naprawdę tyle. Druga rzecz, ma się nie rzucać w oczy. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ po co mamy dawać jakieś znaki, nie wiem, złodziejowi, że wow, mamy tutaj drona, weź go za przeproszenie. No, więc nie kupujmy jakichś świecidełek i tak dalej. Plecak ma być czarny, kup sobie czarny. Co ma jeszcze plecak mieć ważnego? No jakiś fajny uchwyt. Tutaj też jest taka drobna, drobna opaska. To też się fajnie tutaj zapina za ramię. Super sprawa. Ok, lecimy dalej. Otwieram sobie plecak. On troszkę ciężko chodzi, ponieważ ma tutaj taką naokoło gumkę, z racji tego, że jest wodoodporny. Wszystkie rzeczy są tutaj w środku. Jest i dron, a więc zaczynamy. Mavic, mój sprzęt do fotografii dronowej, lotniczej, zwał jak zwał. Troszkę się tutaj zapędziłem, ponieważ zawsze z przodu gałęzie, a później z dołu.
Ważna rzecz, jeżeli zawsze przewozicie drona, korzystajcie z tej osłonki, jeżeli zgubiliście, bo czasem się gubią, one niestety nie zawsze tutaj super trzymają. Musicie zakupić i zakupujcie. Jeżeli pojawiają się Wam się tutaj jakieś takie drobne ryski, no niestety nic nie jest idealne, ale w niczym to nie przeszkadza. Baterię sobie wyjmę, bo ona na razie nie jest clue. Dron Mavic 2 Pro. Dlaczego nie jest zoom? Dlaczego nie wybrałem zooma? Przede wszystkim dlatego, że ma pyk, pyk, matrycę. Matryca jednocalowa. Co to oznacza? Zupełnie inny obrazek. Łopatologicznie, co jest droższe, może być i lepsze. Mavic 2 jest troszkę droższy od Zooma. Wersja Pro jest droższa od Zooma. Głównie ze względu na właśnie tą matrycę. 1 cala w porównaniu z Zoomem 1 łamane przez 2 trzecie. Jeżeli chodzi o obrazek, to tutaj mamy 5400, chyba zaczyna się jedna szerokość, a w Zoomie to jest chyba szerokość 4000 pikseli, a więc zupełnie, zupełnie inna jakość. No i to widać, to tak naprawdę widać. Mam kamerkę DJI, która ma 1,2 trzecie, ma tą stabilizację i tak dalej. Jeżeli porównam z tym obrazkiem, kosmos. Oczywiście możemy tutaj zapakować karty microSD. Ma też pamięć wewnętrzną, mało osób o tym mówi, ale to jest chyba 8 giga, no takie podstawowe rzeczy. Zawsze jak zapełnicie sobie kartę tą główną, wtedy macie do wykorzystania te 8 giga. Ma on w sobie wiele czujników boczne, z przodu, od dołu, z góry. Jak to się sprawdza? No sprawdza się, ale trzeba zawsze mieć uwagę na to, że to jest zawsze sprzęt i może być zawodny. Okej, no Mavic jak wygląda, tak wygląda, każdy widział. Jest fajny, jest mały, lekki, waży 900 gramów, niecały kilogram. Trzeba posiadać świadectwo do robienia zdjęć. Od lipca to się wszystko zmieni. Mavic, Mavic, fruwa tak. Powiem Wam, że utopiłem jednego Mavica swojego kolegi i się odratował, więc Maviki potrafią nawet pływać. Ok, jedziemy dalej. Druga ważna rzecz, bateria. Inteligentna bateria starcza na 30 minut lotu. Bzdura, nie starcza na 30 minut lotu, tylko starcza na około 30 minut lotu. Jeżeli mamy wind, czyli wiatr w Mavica, Mavic stoi w powietrzu, wtedy zużywa ogromną ilość energii. I taka bateria w przypadku, gdy leciał na przykład nad morzem, nad oceanem, starczyła na 18 minut. A więc musicie zaopatrzyć się w kolejne baterie. Koszt takiej baterii to jest bodajże 500 zł.
Mało, nie mało, dużo, niedużo. Ja mam osobiście 3 bateryjki. Każda jest naładowana. Ważne właśnie, żeby te baterie były naładowane. One mają taki system, że jeżeli są nieaktywne, czyli nie włączamy Mavica przez jakiś czas, chyba to jest kilka dni, mogą się automatycznie zredukować do 70%. Super opcja, ponieważ to powoduje, że nasze baterie starczają na wiele, wiele, wiele lotów. Nie widzę, żeby te baterie się zużywały, a wręcz przeciwnie. Za pierwszym razem lot trwał 15 minut, kolejny raz to już jest 30 minut. I tak jak wspominałem, jeżeli lecimy Maviciem z wiatrem, starcza nam na bardzo długo i te 30 minut jest realne. Ja osobiście to taki maks chyba 29-32 minuty, może coś koło tego. Na pierwszej baterii oblatuję sobie dookoła, na drugiej baterii już przygotowywuję się do zdjęć, robię już jakieś sample, a trzecia bateria to już jest po prostu taki finish. Ok, mamy bateryjki, a więc potrzebujemy coś do ładowania. Standardowo to może wygląda tak. Oczywiście jest tutaj jeszcze przewód. Przewód, przewód. Przewód. Przewód normalnie zasilający. Tym kabelkiem zasilamy kontroler. Kontroler jest standardowy, a ten kabelek idzie do baterii. Ale z racji tego, że mamy już tych kilka bateryjek i nie chce nam się wstawać czy tam patrzeć na te baterie, które kiedy przekładać, ponieważ ładowanie trwa no około z 15 minut, 20 minut. No nie wiem. Dlaczego nie wiem? Ponieważ używam tego. Super sprawa. Super, popatrzcie. Jest bardzo proste. Wrzucamy tutaj i mamy 4 porty do ładowania baterii. Baterie nie są ładowane w tym samym momencie, tylko ten moduł wyszukuje, która bateria ma najwięcej procent i ją doładowywuje. Super sprawa. No przecież jak to mamy w połowie naładowaną, to po co mam ładować tą, co jest wyczerpana, jeżeli mogę naładować tą pierwszą do fulla i z niej już wystartować, a kolejne będą się doładowywać. Genialna sprawa i must have. To jest w ogóle rzecz, którą kocham. To jest taka automatyka w ładowaniu. Genialna. No i przede wszystkim fajne. Można się pobawić. Jeżeli mamy już temat ładowarek, musimy mieć ładowarkę samochodową.
I teraz taka sprawa. Jest wiele nieoryginalnych. Ja używam oryginalnej. Dlaczego nie pokusiłem się o nieoryginalną? A są takie na rynku, z AliExpressa śmiało możecie kupić. Ponieważ macie pewność, że wasze baterie będą bardzo długo, będą miały długą żywotność. No i przede wszystkim to jest skomponowane stricte do tego materiału, do tego sprzętu, więc jak najlepiej tu wszystko pasuje i nie miałem ani razu. Nawet korzystaliśmy to w jakimś takim bardzo starym aucie podczas jednej z wypraw i wszystko fajnie działało. No i również działa to właśnie z tym slot. Jeżeli tylko planujesz rozbudować swój ekwipunek taki sprzętowy, narzędziowy z dronem, musisz to mieć. Śmigiełka. Śmigiełka. Śmigiełka również oryginalne. W komplecie dostajecie jeden ze znacznikiem biały, drugi ze znacznikiem zero białego. A więc warto by wypadało, to jest jeden komplet, kupcie sobie zawsze dwa komplety. Standardowy kontroler, o tym tutaj niewiele można mówić, <laughs> znaczy niewiele, no jest naprawdę fajny. Ma on tutaj takie możliwości, nie wiem czy w jedynce były, już nie pamiętam, ale jest możliwość schowania tych joysticków. Standardowo te joysticki mamy dwa komplety. Pyk, pyk, zakładamy. Mamy możliwość konfiguracji tutaj każdego tak naprawdę przycisku. Do poczytania mamy możliwość podpięcia dużego, dużego ekranu, do tego mamy wyjście USB. Ważne, aby każdy sprzęt, którego korzystamy, był cały czas zaktualizowany. Wtedy mamy lepszą kontrolę, wtedy nie wyskakują nam żadne błędy. Zastanawiałem się swego czasu, czy nie dokupić jakichś mocniejszych anten do tego, ale powiem Wam, że w zupełności wystarcza na chyba maksimum zrobiłem 3 km oddalenie. Więc w zupełności wystarcza do tych rzeczy, którymi ja się zajmuję, gdzie potrzebuję przelecieć jakąś odległość, zahaczyć, oblecieć i wrócić do miejsca. Jak najbardziej się sprawdza. Karty pamięci microSD, ale tutaj mam SD. Ale patrzcie. To są zwykłe adaptery, a to jest microSD. Wykorzystaj te adaptery jako sposób na przechowywanie swoich kart. Ja korzystam z SanDiska Extreme i jedna rada: nie kupuj tych największych, ponieważ te karty pamięci lubią padać. Lubią padać w różny sposób. Masz ją zapełnioną do połowy, w pełni, no i nagle kaput. Nie da się nic odczytać, na nic się zda jakiś program do odzyskiwania tych wszystkich danych. Po prostu masz cały materiał rozwalony. Dlatego warto kupić na przykład 64. Starcza to nam bardzo dużo zdjęć, bardzo dużo filmów, bardzo dużo materiału i kupić sobie kilka takich i żonglować po prostu. Wsadzam jedną, druga I trzecia na dodatek. Mam tutaj jeszcze Hamę microSD i powiem Wam, że nie widzę jakiejś wielkiej różnicy w tym, jak te karty się zachowują, więc SanDisk Extreme w zupełności wystarczy, jakiś super, hiper Extreme, nie ma po co. Hama jak najbardziej polecam, sprawdza się. Jedziemy dalej. W kolejnym zagadnieniu muszę posłużyć się znowu swoim Maviczkiem. Zobaczcie, tutaj z przodu mamy soczewkę przed kamerką z napisem Hasselblad. Jest to standardowa soczewka, dzięki której jedynie nie uszkodzimy naszej kamerki. Aby uzyskać jeszcze lepsze efekty, musimy zastanowić się nad doborem odpowiednich filtrów. Jeżeli myślisz o tym, aby robić zdjęcia o dużo, dużo większej kolorystyce, o większym kontraście, musisz coś wstawić, aby nie bawić się w postprodukcji, ale już w trakcie produkcji tworzyć te zdjęcia na wysokim poziomie. Kiedy te filtry najlepiej wykorzystywać? Przede wszystkim w fotografii krajobrazowej. Jeżeli mamy na przykład duże połacie wody, nie połacie, czyli dużo wody i nie zastosujemy filtra, na tej wodzie będziemy widzieć takie różne odblaski. Jeżeli zastosujemy filtr polaryzacyjny, to filtr pozwoli nam na uzyskanie takich gładkiej tafli bez tych odbić. On po prostu światło przed filtrem lata w różnych kierunkach, odbija się od różnych elementów, od wody, od budynków, od jakichś metalicznych rzeczy i musimy to uspokoić w takim mega uproszczeniu. I za tym właśnie filtrem to światło po prostu już ma coś takiego i ono pięknie się komponuje na zdjęciu. Jak się montuje ten film? Wraz z filtrami dostajemy taką łapkę, przytrzymujemy sobie, chwytamy i przekręcamy, mamy filtr. Założę jakiś filtr ND. Jest, pyk. Niekiedy po założeniu filtra gimbal coś tam na wyświetlaczu pokaże nam, że on ma po prostu jakoś za duże obciążenie, coś takiego, za duże obciążenie, a więc nie przejmujemy się tym, on to sobie mu minie albo po prostu zostanie z tym, ale to nic się nie stanie, on nie zanurkuje i tak dalej, więc nie martwcie się o to, a zdjęcia będą i filmy będą nadal w tej stabilizacji. A więc mamy filtr, polecam. To jest rzecz, dzięki której nie musisz dużo czasu spędzać na obróbce, albo ta obróbka, jeżeli później nałożysz jakieś kolejne efekty na zdjęcia, pozwoli Ci naprawdę uzyskać jeszcze lepsze efekty. I to jest taki clue, którego każdy z nas powinien używać. Zestaw takich filtrów, jak ja mam, chyba kosztował 600 zł. No, dużo jak nie dużo, ale naprawdę warto i polecam.
Filtry polaryzacyjne, z których korzystam, to PolarPro. Bardzo fajny taki gadżet. Wraz z filtrami otrzymujemy oczywiście taką fajną rzecz, dzięki bez dotykania ściągnąć dany filtr. Polecam Wam, testuję cały czas, uczę się, też myślę o kolejnych filtrach, dzięki którym będę mógł robić jeszcze lepsze zdjęcia. No i chyba ostatnia rzecz. A, jeszcze mamy jedną, ale na początku na to, o tej będę opowiadał. Lądowisko. Tyk. Piękne lądowisko. Jeżeli wychodzimy gdzieś w teren, a jeszcze jesteśmy początkującymi operatorami drona, zakupmy sobie takie lądowisko, kosztuje parę groszy, a pozwoli nam uchronić śmigła od zahaczenia. Jeżeli na przykład są kamienie, nie wystartujesz. Jeżeli na przykład jest wysoka trawa, nie wystartujesz. Ale rzucając takie lądowisko, nawet na wysokiej trawie ono się zahacza i tutaj w zupełności bez problemu nasz dron poleci do góry. Ważne, aby w przypadku lądowiska korzystać dokładnie ze wszystkich rzeczy, które są dołożone w zestawie, czyli takich kotew, małych kotwy dokładnie, tak to będziemy nazywać, kotwy, dzięki którym podczas nalotu powietrze nie podniesie nam na lądowiska. Te śmigła naprawdę wytwarzają niesamowitą, niesamowitą ilość powietrza i zdarzało mi się nieraz, że po prostu podrzucało mi to lądowisko, no i musimy po prostu umiejscowić je porządnie, aby nie było jakichś nieporozumień. Składa się bardzo prosto, jak taka mała blenda. Ubezpieczenie lotnicze. OC powinien każdy operator drona sobie wykupić, ponieważ to pozwala Ci tak naprawdę uchronić siebie i Twoich bliskich przed niepotrzebnymi po prostu kosztami. Wpadniesz w coś, zahaczysz, rozwalisz, wtedy idzie wszystko z OC, Ty się niczym nie przejmujesz. Kolejna rzecz, dzięki której latający, początkujący mogą czuć się bezpieczniej, to DJI Care, czyli program, dzięki któremu możemy naszego drona rozwalić dwa razy i oni nam zwrócą tak naprawdę drona w całości. W przypadku Mavica polega to na tym, że pierwszy koszt, <laughs> właśnie koszt, pierwszy koszt wymiany takiego drona na nowy w przypadku, gdy go zatopimy i odeślemy im w całości albo roztrzaskamy o coś i odeślemy im w całości, koszt tego chyba 500 zł czy 600, nie wiem, nie pamiętam, na szczęście nie korzystałem, a kolejny koszt już jest o jakieś 200-300 zł więcej.
W przypadku mniejszych dronów, jak Mavic Mini, to jest koszt chyba 100 paru złotych. Nie chcę tutaj wprowadzać w błąd, ale to jest zupełnie inny koszt. Dlatego zachęcam Was do kupienia takiego ubezpieczenia, takiej gwarancji przed rozwaleniem. No i to by było na tyle. To są moje rzeczy, które wykorzystuję przy fotografii lotniczej. Dlatego jeżeli masz jakieś pytania albo coś nie dopowiedziałem, zadaj je w komentarzach, a ja postaram się na wszystko odpowiedzieć. Dzięki.